Witamy Państwa w czwartej części naszego podcastu, czym jest, jak działa narcystyczny umysł, prowadzonego przez zespół yy, Pracowni Badań nad Osobowością, Inteligencją i Procesami Poznawczymi na Wydziale Psychologii Uniwersytetu Warszawskiego. W tej części przyjrzymy się narcyzmowi i takiemu biologicznemu podłożu tego, tej cechy, a głównie skupimy się na hormonalnym podłożu narcyzmu. Ja się nazywam Marcin Zajenkowski i ze mną jest
Jeremiasz Górniak.
doktorant w naszej pracowni. Zacznijmy sobie może od tego, że badania nad narcyzmem czasami opisują narcyzm jako cechę związaną z statusem społecznym. Powiedzmy sobie trochę o tym, czym jest status społeczny.
Masz rację, status społeczny wydaje się ściśle powiązany z narcyzmem. Kiedy zastanowimy się nad tym, jak wyglądają nasze relacje z innymi ludźmi, czy w ogóle społeczeństwo, to z łatwością zaobserwujemy, że struktura tego społeczeństwa, czy wielu naszych relacji, sytuacji, w których się znajdujemy, jest po prostu hierarchiczna, czyli mamy jakieś osoby wyżej od nas na tej hierarchii, my jesteśmy gdzieś niżej, czasami to my jesteśmy wyżej. No i to bardzo zależy od tego, w jakim miejscu się znajdujemy. Na przykład będąc gdzieś na zajęciach czy w pracy mamy nad sobą przełożonego, czy osobę, która prowadzi dane zajęcia, no ale jak wrócimy do domu, jesteśmy na przykład ojcem rodziny, no to mamy pod sobą dzieci i jednak jesteśmy trochę wyżej w tej hierarchii. Także w wielu sytuacjach ta hierarchia się pojawia i w zależności od tego naszego otoczenia, w jakim się znajdujemy, tak ten nasz status w tej hierarchii jest określany, a sam status wiąże się z wieloma korzyściami, w znaczeniu takim, że oczywiście im wyżej jesteśmy na tej hierarchii, no to możemy podejmować więcej decyzji, niekoniecznie musimy posiadać więcej środków czy pieniędzy, chociaż często oczywiście też, natomiast nawet taki wpływ na pewną decyzyjność, na decydowanie o tym, co się będzie działo, co będziemy na przykład robili, jakie będą zasady panowały w danej grupie, to też jest pewien zasób czy pewna korzyść związana ze statusem.
Tak, i narcyzm definiuje się jako, można zdefiniować też jako cechę, która sprzyja właśnie zdobywaniu wyższego statusu społecznego, czy taką cechę, która napędza nas, czy determinuje zdobywanie wyższego statusu społecznego.
Tak, z jednej strony w pewien sposób napędza, ale też badacze wydają się być zgodni co do tego, że narcyzm jest jedną z tych cech, która różnicuje poziom statusu, który dla jednostki jest wystarczający czy właściwy. Jedna osoba może charakteryzować się dużo większą em, presją, dużo większym em, dążeniem do tego wyższego statusu, bo właśnie ten wyższy status będzie pewnego rodzaju optimum dla tej jednostki. Inna osoba, będąc gdzieś niżej na szczeblach tej hierarchii, będzie się czuła wystarczająco dowartościowana, można by powiedzieć, przez ten status, a to otoczenie jest em, wyjątkowo istotne w określaniu tego, na ile ten status jest właśnie wysoki dla jednostki, bo sama samoocena niekoniecznie jest związana z właśnie naszym otoczeniem. Kiedy mówimy o samoocenie, no to mamy na myśli sytuację, w której osoba ocenia samą siebie w kontekście jakiejś zdolności, które posiada i tego, co o sobie samym myśli. Natomiast nie jest to w ogóle związane z tym, w jakim otoczeniu się znajdujemy. Sam status wymaga tego, abyśmy ocenę własnych cech, zdolności odnosili do ludzi, wokół których się znajdujemy. I tak właśnie ten narcyzm um, w silny sposób zdaje się być związany ze statusem i różnicować to, jaki poziom statusu jest dla danej jednostki właściwy, a więc no, dla osób narcystycznych jednak dążenie do tego statusu coraz to wyższego zdaje się być bardziej właściwe i w pewien sposób tłumaczyć to, na ile człowiek chce piąć się w tych szczeblach hierarchii w celu osiągnięcia wyższego statusu.
Badacze zwracają uwagę na to, że yy, status tak stereotypowo wiąże się ze zdobywaniem swoje, swojego miejsca w hierarchii poprzez dominację. Ale zwracają też uwagę, że może to być w inny sposób, bardziej subtelny.
Jak najbardziej, tak jak mówiliśmy we wcześniejszych odcinkach, sam narcyzm może mieć różne wymiary. Marysia opowiadała o tym więcej we wcześniejszym odcinku. Narcyzm może być sprawczy albo antagonistyczny w takim ujęciu wielkościowym i w zależności od tego typu narcyzmu czy tego nasilenia którejś z ty, któregoś z tych wymiarów narcyzmu można stosować inne strategie w celu osiągnięcia tego statusu. Ten najbardziej popularny, o którym wspomniał Marcin, sposób przez dominację, wydaje się być bardziej charakterystyczny dla osób o wyższym nasileniu narcyzmu antagonistycznego. Takie osoby starają się osiągnąć pewien status poprzez dominację nad innymi, dewaluację cudzych cech. Jest to bardziej taki mechanizm obronny, bardziej negatywny społecznie. Dużo łatwiej jest rozpoznać taką osobę i w jakichś różnych organizacjach czy w życiu społecznym, kiedy mamy osobę, która bardzo silnie dominuje i próbuje osiągnąć ten status poprzez dewaluację innych, obrażanie innych, mówienie, zastraszanie, mówienie, że inni są gorsi i poniżanie innych, no to przez tę dominację stara się wywyższyć.
Zastraszanie.
Natomiast nie jest to taki wyjściowy sposób osiągania statusu. Dla osób o um, nasileniu narcyzmu sprawczego um, raczej Status jest osiągany w formie pewnego rodzaju promocji siebie, więc mamy taki mechanizm, w którym chcemy promować własne ego, promować swoje cechy, jesteśmy przekonani o własnej wyjątkowości, podkreślamy to, dlaczego jesteśmy od innych lepsi, ale nie dewaluujemy innych. Jeżeli ten sposób zawodzi, który wydaje się być bardziej takim wyjściowym i początkowym sposobem zdobywania statusu, a więc własna promocja, dopiero wtedy sięgamy raczej po te metody dewaluacji innych, bardziej antagonistyczne, wchodzące w dominację. Więc mamy takie dwie, można by powiedzieć, pętle zachowań, a więc najpierw siebie promujemy, podkreślamy własną wyjątkowość, siłę własnych cech, natomiast kiedy to nie działa, em, wybieramy dominację, aby innych pokonać i w ten sposób zdobyć ten status. Co jest oczywiście no, mniej akceptowalne społecznie. Jeżeli dana osoba jest pewna siebie, podkreśla własną wyjątkowość, to prawdopodobnie raczej szukalibyśmy jej gdzieś na um, wysokich szczeblach hierarchii, może jakieś zarządy, jakiś, jacyś menadżerowie. Oczywiście nie zawsze tak jest, ale jesteśmy w pewien sposób świadomi tego, że takie osoby mogą przejawiać taki typ zachowań i raczej ogólnie wszyscy to akceptujemy. Nie jest to zagrażające dla ogólnie świata. Takie osoby po prostu wiedzą, po co idą, idą po to no jakby wartkim krokiem, pewni do siebie i ten, po ten status po prostu sięgają.
Tak, czyli można jeszcze nazwać te dwie strategie zdobywania statusu poprzez prestiż, czyli przez takie zachowania, które są po prostu społecznie pożądane i mm, lubimy takie, takie osoby, które posiadają pewne cechy, kompetencje i tak dalej. I po prostu dajemy im to, ten status ze względu na te, na te cechy lub poprzez dominację, prawda? Czyli takie właśnie już siłowe bardziej rozwiązanie. Mówimy o statusie dlatego, że w pierwszym podejściu, czy w pierwszej części w ogóle naszych badań, które prowadziliśmy nad hormonalnym podłożem narcyzmu, było hormon testosteronu. I on mocno też wiąże się ze statusem społecznym i dlatego też był pewnym kandydatem do tego, aby szukać tego, czy wysokie jego, jego nasilenie łączy się z narcyzmem.
Jeżeli spojrzymy po otaczającym nas świecie, z, zaobserwujemy, że ten testosteron bardzo często pojawia się w popkulturze, no i faktycznie wydaje się być łączony z, ze statusem. Stąd między innymi ta nasza hipoteza o tym, że właśnie testosteron może być pewnym czynnikiem związanym z podwyższonym narcyzmem. Zakładaliśmy, że właśnie z tym sprawczym, związanym z pewnego rodzaju prestiżem. I tak faktycznie było, jeżeli skupimy się na przeglądzie literatury i innych badaniach, to faktycznie wskazuje się na związki testosteronu zarówno w świecie ludzi, jak i też w świecie zwierząt z osiąganiem wyższego statusu. Już nie chodzi nawet tylko o pewien sukces reprodukcyjny, ale też w osiąganiu różnych zasobów i pewnej promocji siebie. No i od tego wyszliśmy w naszych badaniach, które przeprowadziliśmy wśród mężczyzn, badając właśnie testosteron i narcyzm.
No właśnie, to było też ciekawe badanie. Czy mógłbyś o nim trochę więcej opowiedzieć?
Bardzo chętnie o tym opowiem, bo to było bardzo ciekawe doświadczenie. Badanie poszło bardzo szybko i cieszyło się ogromnym zainteresowaniem. I tutaj warto też podkreślić pewien smutny fakt, że mężczyźni, wydaje mi się, nie są tak świadomi różnych możliwości profilaktyki i prowadzenia badań. Wielu mężczyzn pisało do mnie, że strasznie chcą sobie zbadać teścia, jak mogą się zapisać na to badanie i jak w ogóle można sobie zbadać testosteron. To jest bardzo prosty mechanizm. Wystarczy kupić sobie voucher na jakieś badanie. Jest wiele punktów, które takie badania oferują i udać się na badania. No, trochę to kosztuje, ale nie jest to też jakiś wielki wydatek, natomiast zachęcamy generalnie do profilaktyki i do badania się, więc mężczyźni zgłaszali się do nas na badanie, oferowaliśmy pewne wynagrodzenie za udział w badaniu i dostarczaliśmy vouchery na badanie krwi, z którego to oszacowywaliśmy testosteron. Badaliśmy też inteligencję oraz przekonanie na temat własnego testosteronu i przekonanie na temat własnej inteligencji. I to, co bardzo ciekawe, wydaje się, że mężczyźni w pewien sposób mają wgląd w ten poziom własnego testosteronu. To przekonanie o poziomie własnego testosteronu było pozytywnie związane z faktycznie posiadanym testosteronem, a więc w pewien sposób trafnie, jeżeli ktoś uważał, że miał wyższy testosteron, no to na tle naszej grupy badanej faktycznie ten wyższy testosteron posiadał, co też podkreśla to, że sam testosteron jest traktowany jako pewnego rodzaju mm, hormon świadczący o statusie, bo ten testosteron był przeszacowywany, tak samo jak przeszacowana jest inteligencja wśród narcyzów, o czym pewnie opowiadała Marysia. Więc sam testosteron wydawał się być dobrym strzałem, jeżeli chodzi o związki z narcyzmem.
Tak, i też właśnie podobnie jak inteligencja, tutaj mieliśmy obiektywną miarę testosteronu mierzonego z krwi oraz subiektywne przekonanie, prawda? I to, to z jednej strony mężczyźni potrafili sami oszacować do pewnego stopnia poziom testosteronu, ale narcyzm łączył się z takim przeszacowywaniem, prawda, tego testosteronu i z samym testosteronem również.
Dokładnie tak. Badania potwierdziły naszą hipotezę o związku testosteronu z narcyzmem, a więc faktycznie wydaje się, że testosteron W pewnym stopniu może być powiązany z tym narcyzmem sprawczym. My zakładaliśmy, że właśnie dla testosteronu właściwym byłby ten narcyzm bardziej wyjściowy, sprawczy, w którym właśnie ten status osiągany jest poprzez pewnego rodzaju prestiż i um, autowaloryzację, um, podkreślanie własnego wyjątkowego obrazu, a nie przez tę ścieżkę związaną z dominacją.
W ostatnim czasie zaczęliśmy badać również, postawiliśmy hipotezę, że u kobiet być może ten związek będzie wyglądał inaczej, al, albo będziemy szukali w ogóle innego hormonu.
Tutaj, jeżeli chodzi o hormony wśród kobiet, no to takim pretendentem do roli hormonu związanego z narcyzmem pojawił się estrogen i to jego chcieliśmy badać. Wiele osób proponowało, abyśmy badali też testosteron u kobiet, ale jest to o tyle trudne, że poziom wykrycia testosteronu jest na tyle niski, że w badanej próbie prawdopodobnie wśród małej ilości kobiet ten testosteron w ogóle zostałby wykryty. Sam estrogen też, badany przez innych badaczy, wydaje się wykazywać faktycznie związki z takimi cechami sprawczymi jak asertywność, jak pewność siebie, jak pewnego rodzaju przekonanie o własnej atrakcyjności, chęć kontaktów seksualnych, więc faktycznie wiąże się z tymi cechami, które traktowalibyśmy jako związane z narcyzmem, również pewnego rodzaju nastawienie na prestiż i nie na dominację, a właśnie na ten aspekt związany bardziej z własną waloryzacją.
Tak, i wyniki, które otrzymaliśmy z pierwszego badania, trochę nas zaskoczyły.
Tak, przypuszczaliśmy, że ten związek będzie dokładnie taki sam jak w przypadku testosteronu, a więc, że estrogen będzie związany z narcyzmem sprawczym, związanym z autopromocją. Natomiast nie udało nam się potwierdzić tego, tego związku. To natomiast, co wykazaliśmy, to związek z narcyzmem neurotycznym, narcyzmem wrażliwym, a więc im wyższy był ten poziom estrogenu, tym wyższe było nasilenie narcyzmu wrażliwego. Podkreślamy tutaj, że są to jedynie początkowe wyniki. Teraz prowadzimy duże badanie, o którym chętnie też zaraz opowiem, w którym będziemy chcieli faktycznie ponownie sprawdzić, jak ten e, związek może wyglądać i czy jest on właśnie związany, estrogen, z narcyzmem wrażliwym, czy raczej ze sprawczym, tak jak podejrzewaliśmy i na co wskazuje literatura.
Tak, bo to badanie też było prowadzone jako jeden pomiar, prawda? To znaczy badaliśmy kobiety w pewnym określonym dniu cyklu miesięcznego, ponieważ te, te zmienność hormonalna u kobiet jest dużo większa niż u mężczyzn, to znaczy one fluktuują w trakcie cyklu.
I obecne badanie, które prowadzimy, być może trochę rozstrzygnie nasze wątpliwości, ponieważ ono jest już bardziej złożone, jest takie bardziej podłużne. Czy mógłbyś trochę o nim opowiedzieć?
Jak najbardziej chętnie o tym powiem, ponieważ badanie kobiet w tym aspekcie jest pewnego rodzaju wyzwaniem, które podejmujemy i które chcemy podjąć. W tym pierwszym naszym badaniu badaliśmy estrogen jedynie w pierwszych pięciu dniach cyklu menstruacyjnego, a więc no nie był to taki idealny pomiar. Też niestety wiele czynników wykluczało możliwość udziału w badaniu. W projekcie, który teraz prowadzimy w ramach mojego doktoratu, zapraszamy prawie trzysta kobiet na badanie, w którym to w trzech momentach cyklu kobiety udadzą się na badanie krwi, aby oszacować ten estrogen oraz odpowiedzą na serię kwestionariuszy, abyśmy mogli zaobserwować, czy nasilenie różnych cech psychologicznych może zmieniać się w trakcie trwania cyklu. Tak jak z literatury wiemy, że ten poziom estrogenu się zmienia i fluktuuje, osiągając najwyższy poziom w okolicach owulacji, natomiast niższe poziomy w innych momentach cyklu. Podejrzewamy, że faktycznie mimo tych naszych początkowych wyników narcyzm sprawczy, zwłaszcza stan narcyzmu, a więc pewne takie chwilowe nasilenie narcyzmu, może być związane właśnie z tą fluktuacją, osiągając mimo wszystko wyższe wyniki wtedy, kiedy ten estrogen jest faktycznie większy. Natomiast zobaczymy, jesteśmy już w trakcie prowadzenia tego badania. Mamy nadzieję, że wszystko się, się uda. No i tutaj kobiety są dużo bardziej zorientowane na temat profilaktyki, więc tutaj w porównaniu do mężczyzn, o których mówiłem wcześniej, wiele dziewczyn mówi, że fajnie, że jest takie badanie, bo właśnie miała się badać i pójść na badania, także to przekonanie na temat możliwości profilaktyki jest dużo większe u kobiet. No a nasze badanie też poza jakimś wynagrodzeniem za udział w nim umożliwia również zbadanie poziomu swoich hormonów w trzech momentach cyklu, więc niewątpliwie jest również no, takim walorem profilaktycznym dla, dla dziewczyn.
Tak, i będziemy badali właśnie zarówno cechę narcyzmu, jak i stan. I chcemy sprawdzić też, czy ten stan chwilowy przekonań na temat swojego właśnie narcyzmu może się zmieniać w ciągu tego cyklu miesięcznego.